Yo, siemano wszystkim, witam was w kolejnym filmie, a w tym filmie pokażę wam, jak najlepiej i najskuteczniej szukać itemków, repów na CNFansie lub na innych agentach w roku 2025. No, pierwsze, co musicie zrobić oczywiście, to założyć konto, jeżeli nie macie jeszcze takiego konta. Zakładacie je oczywiście z linku, który podaję w opisie lub w komentarzu przypiętym. Nie dość, że ten link daje wam ponad 400 zł kuponów i również zniżki na shipping, oczywiście daje wam również jakby taką bezpieczeństwo tego, że logujecie się na oficjalną stronę i możecie na niej na luzie zamawiać, nie musicie się niczego obawiać, nie musicie się obawiać, że jest to jakiś scam, więc jeżeli już się zarejestrowaliście, no to możemy przejść do pierwszego sposobu. Pierwszym sposobem, o którym opowiem, jest moim zdaniem najlepszy sposób, czyli korzystanie z Reddita FashionReps, który podaję link w opisie do niego, również w piętym komentarzu razem z linkiem do rejestracji on będzie. No i wchodzicie sobie przez ten link i tak naprawdę jesteście na największym community, które pozwala wam szukać jakichś itemków. Ma ponad 2 miliony osób, prawie 2 miliony osób, jest utworzony ponad 10 lat temu. No i jest tutaj pełno różnych postów ciekawych, jeżeli chcecie się doinformować, coś zapytać, możecie tutaj poszukać, na pewno jest tu też wiele Polaków. Natomiast nas interesuje szukanie itemków. No i jak ich szukać? No nie jest to ciężkie, wchodzimy w wyszukiwarkę i wpisujemy po prostu, co nas interesuje. Na przykład interesują nas, no nie wiem, na przykład coś na lato, czyli tak, koszulka Barcelony załóżmy. Wpisujemy sobie Barcelona Jersey, tak, wyskakuje nam. Możemy jeszcze oczywiście dopisać, że cnfans, jeżeli chcemy zamawiać na cnfans, więc wyskoczy nam taka koszulka. No i teraz załóżmy, wchodzimy sobie w czas, który w zeszłym miesiącu, żeby ten link był aktywny. No i załóżmy, mamy sobie taką jakąś koszulkę Barcelony, tak. No pierwszą, lepszą, jakby możecie sobie szukać dowolnie, czego chcecie, ja pokazuję przykład. No i tutaj ziomek nam wrzucił linka, kopiujemy sobie tego linka, Ctrl-C, wchodzimy na CNFansa, Ctrl-V, no i jesteśmy już tutaj na naszej koszulce. Na spokojnie możemy sobie ją wybrać, kiedy nam się załaduje. No załóżmy, tutaj jest bardzo dużo, tu jest na przykład taka ładna, bardzo ładna koszulka Barcelony, tutaj inna koszulka Barcelony, wybieramy ją, dodajemy rozmiar, no i potem robimy to, co mówiłem w poprzednim filmie, czyli idziecie razem po prostu z tym sposobem kupowania, o którym Wam opowiadałem. No i bardzo dużo fajnych rzeczy możecie znaleźć na tym Reddicie, więc polecam z niego korzystać, link do niego jest w opisie. No a teraz możemy przejść na spokojnie do drugiego. Więc przechodzimy do drugiego sposobu, który moim zdaniem też jest ciekawy, natomiast trochę słabszy niż ten Reddit, ale dzięki niemu możecie znaleźć więcej fajnych perełek, fajnych itemków. No i jest nim szukanie po prostu przez spreadsheety, więc wpisujecie sobie taki cnfans spreadsheet, czy jakiś inny agent, który Was interesuje. Wchodzicie sobie Szukacie tutaj itemku, który Was interesuje, boże itemku, spreadsheetu, który Was interesuje. Ja załóżmy znalazłem taki. Przechodzicie tutaj do niego, on się Wam odpali w arkuszu kalkulacyjnym. No i szukacie sobie tego, co Was interesuje, to co Wam się pokaże fajnego, to co przyciągnie Waszą uwagę. No i ceny są naprawdę fajne, od razu są tutaj podane ceny. No i załóżmy macie sobie takiego jakiegoś secika, klikacie na to, klikacie na link i od razu przenosi Was tutaj po prostu do właśnie tego przedmiotu. Wybieracie go tu sobie, tak, jakiś rozmiarek. No i robicie tak jak mówiłem. Jest tych przedmiotów naprawdę bardzo dużo, spreadsheetów również jest ogrom, więc no szukania, szukania, szukania może być na długie noce i naprawdę też może być to jakaś fajna rozrywka, żeby po prostu popatrzeć na jakieś ciekawe itemy. Natomiast wydaje mi się, że ciężej jest w ten sposób znaleźć taki konkretny item, jeżeli jakiegoś szukacie. No i właśnie w kolejnym sposobie pokażę, jak można znaleźć taki item, którego szukacie, jeden konkretny. No i właśnie przechodzimy do tego sposobu. Sposób będzie ten polegał na szukaniu poprzez grafikę, szukaniu konkretnej rzeczy, która nam się podoba i którą na przykład mamy problem znaleźć. Ja za przykład po prostu wezmę jakąś byle jaką rzecz, natomiast naprawdę można znaleźć wszystko. Ten sposób jest trochę mniej bezpieczny, ponieważ nie bierzemy od znanych sellerów w tym sposobie, tylko po prostu musimy zaufać. Jednak jeżeli szukam jakiejś takiej konkretnej, ciężkiej rzeczy, rzadkiej, tak, no to wtedy to jest spoko rzecz. Możemy sobie na przykład patrzeć, ja to zrobię na przykładzie, nie wiem, jakiegoś polo capa, tak. Wchodzimy sobie tutaj, szukamy jakiejś grafiki, która będzie przedstawiać to, czego szukamy. Załóżmy takiej. Tutaj zapisujemy tą sobie grafikę jako JPG, więc musimy po prostu ją pobrać, no a potem zapisać. Kiedy już zapiszecie sobie taką grafikę, to wracamy na stronę CNFansa. Tutaj widzicie takie okienko z obrazkiem. Klikacie na to okienko i wklejacie po prostu rzecz, która Was interesuje, rzecz, którą przed chwilą pobraliście. Więc ja wkleiłem sobie właśnie tą czapkę i teraz przenoszę się tutaj na 1688. No i mamy pełno, pełno, pełno różnych tych czapek. Naprawdę jest ich ogrom od różnych, różnych sellerów. No ale załóżmy, my chcemy jakąś tanią, no to sobie szukamy tutaj, tak, tutaj, o tutaj za 3 dolarki pierwsza się nam pokazała. No to wchodzimy na nią, no i tym sposobem również byliśmy w stanie znaleźć to, co nas interesuje, dokładnie tą czapkę, dokładnie z bardzo fajnymi rzeczami. Również mamy takiego jakiegoś sellera, który rzeczywiście jest znany chyba, bo tutaj osoby od niego kupują. No i właśnie to był ten trzeci sposób. No a teraz przejdziemy do takiego bardzo trywialnego sposobu, wydaje mi się najprostszego, na to, jak szukać itemków.
No, czyli po prostu szukanie przez Discordy. Wchodzicie więc sobie na takiego Discordboarda, tak, gdzie szukamy z różnych serwerów, no i wpisujemy tutaj po prostu, załóżmy cnfans, tak, to co nas interesuje. Tutaj nam sprawdzi, czy nie jesteśmy człowiekiem. Oczywiście nim jesteśmy, więc przenosimy się dalej. No i mamy tutaj pełno, pełno, pełno różnych fajnych serwerków. Wchodzimy sobie do nich, do tego, który nas interesuje, do tego, który ma na przykład dużo osób, na którym jest dużo osób. No i tam na tych serwerach możecie znaleźć pełno różnych itemów, rozmawiać z ludźmi, no i również mieć na przykład różne spreadsheety albo różne ciekawe itemy, rzadkie. No i wydaje mi się, że omówiliśmy już wszystkie sposoby na właśnie kupowanie rzeczy, na znajdywanie rzeczy, przepraszam. Więc teraz możemy przejść do końca tego filmu. Jeszcze bardzo Was wszystkich proszę, żebyście rejestrowali się z mojego linku, żebyście korzystali z tych kuponów, z tych zniżek, które oferuje Wam po prostu rejestracja się przez niego. No i wydaje mi się, że to wszystko, co chciał Wam powiedzieć. Te cztery sposoby naprawdę pozwolą Wam znaleźć, jaki chcecie itemek. Wydaje mi się, że najlepszym sposobem, jakbym miał robić tier listę, byłby Reddit. Drugim sposobem byłoby szukanie z obrazków, ponieważ możemy naprawdę ciekawe rzeczy znaleźć. Potem byłyby spreadsheety, ponieważ one są bardzo różnorodne i mają bardzo dużo itemów, natomiast no, ciężko się tam szuka, często jest nudno, musimy przelecieć przez te 500 różnych kart. No na ostatnim miejscu byłyby Discordy, bo wydaje mi się, że to jest takie uzupełnienie, to jest takie coś, co może Wam pozwolić kogoś zapytać, na przykład czy warto wziąć to, czy warto wziąć tamto. Może wtedy ktoś podeśle Wam właśnie jakąś lepszą rzecz. No i wydaje mi się, że to wszystko. Dzięki Wam wielkie za oglądanie.